Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani. Był duży odzew po historii Ewy. Dostała parę przelewów i chciałam Wam serdecznie podziękować. I w ramach podziękowania wysłała więcej materiału, więc nie przedłużając Wam go pokażę. Zapraszam.
Dzień dobry. Nie wiem, czy mnie słychać, ale jesteśmy właśnie w sierocińcu dla dziewczynek. Chciałam Wam pokazać, jak to wygląda nie na zdjęciach, tylko tak naprawdę. Proszę, o. To są właśnie dziewczynki. Jesteśmy w ich salonie, tak generalnie. Tutaj jedzą, tutaj odrabiają lekcje, tutaj się bawią. Tak to właśnie wygląda. Jesteśmy dzisiaj tutaj z butami, które kupiliśmy dzięki Waszym datkom, a także artykułami higienicznymi, które ufundował nam indyjski przedstawiciel firmy Bella, za co bardzo dziękujemy. Proszę bardzo. No. Śmieją się ze mnie, bo im pokazałam, że mają się uśmiechnąć. No ale dobra. Dobra, one są trochę takie nieśmiałe, dajmy im odrabiać lekcje. Tutaj jest nasza pani opiekunka, proszę. Okej, okej. No zobaczymy, jak śpią. We are going upstairs now, okay? Zobaczymy, jak śpią. Pójdziemy teraz z nimi do góry. Hmm? To jest wejście na piętro do pierwszej sypialni. Zobaczycie, jak to wygląda na żywo. Zdjęcia jednak tego wszystkiego nie oddają. Szybko, szybko sprzątamy bałagan. Więc to jest sypialnia numer jeden. Tak to właśnie wygląda. O, zobaczcie, takie materace są. Nie ma na większości łóżek. Nie ma poduszek.
Nie ma kocy, prześcieradeł. Tutaj, proszę bardzo, widzimy garderobę. Tak. Tutaj trzymają wszystko, co do nich należy. <laughs> Moja przewodniczka. Idziemy do toalet. Idziemy do toalet, zobaczymy toalety. O, tak wyglądają toalety. Typowe indyjskie toalety. Jest tutaj ich pięć, z tego co widzę. Pięć. Wow. Lekki poślizg. I do góry jest to samo. Taki sam pokój. Same łóżka i, i garderoby. Takie prowizoryczne lekko. Tutaj jest też taka pralnia, suszarnia. O, proszę. Także tak to właśnie wygląda. Upstairs? The same?
Same.
Okej. Do góry jest właśnie to samo. Także no, zbieramy nadal. Buty już mamy. Teraz zbieramy na plecaki, zbieramy na materace, na koce, na inne niezbędne rzeczy. No jak widzicie, trochę tego tutaj by było do zrobienia, a to nie jest jedyny sierociniec. Ale zaczynamy od tego. Jeżeli macie ochotę, zbiórka nadal, nadal trwa, nadal jest otwarta. I no, każdy grosz się liczy generalnie. Także zapraszam, zapraszam gorąco. Dziękuję jeszcze raz za wasze wpłaty, za które mogliśmy kupić buty. I jeszcze raz dziękuję przedstawicielowi Belli, tak? Bo to jednak ogromna pomoc, ogromna.
Okay, good evening చెప్పండి మేడంకి. మీ కొరకు మేడం గారు చూడండి షూలు తీసుకొచ్చారు. School beginning మీకు షూ అవసరం అని, అవునా కాదా? Thanks చెప్పండి ఒకసారి. అలాగే మీరు తలస్నానాలు చేసి ఇయర్ బడ్స్ కావాలని ఇయర్ బడ్స్ కూడా తీసుకొచ్చారు. ఆ? మీకు అవ- మీకు అవసరమైనవన్నీ కూడా కొన్ని కొన్ని చక్కగా అన్ని తీసుకొచ్చారు. మేడంకి అసలు very very thanks చెప్పండి.
Double claps కొట్టండి. First time box ఇచ్చేసి ఎక్స్చేంజ్ చేస్తా తర్వాత. Okay, after exchange.
You can give it her.
నువ్వు.
Thank you, madam. Thank you, ma'am. Ma'am, you are looking so gorgeous, ma'am. Thank you. Thank you, madam. Thank you, madam.
ఎవరా sound చేసేది?
Wszystkim darczyńcom bardzo serdecznie dziękujemy i zapraszam na profil instagramowy sierocińca, gdzie będą codziennie, czy tam co jakiś czas dodawane informacje. Tutaj Ewa rozkręca to, że tak powiem, pełną parą, ma dużo planów i miejmy nadzieję, że to przyniesie efekt i ludzie będą wpłacać po prostu pieniążki, będziemy mogli pomóc tym dziewczynkom. Więc tutaj cegiełka ode mnie to trochę <laughs> nagłośnienie tego. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, tak samo jak ten ostatni. Zapraszam do wysłuchania wywiadu z Ewą osób, które go nie widziały jeszcze. Link będzie w opisie, a także w przypiętym komentarzu. To na dzisiaj wszystko i mam nadzieję, że Wam się podobało.